pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. pięć prawy, lewy, krótki, siedemdziesiąt, trzy lewy, nie tnij, do trzy prawy, dłuższy, zostań, do trzy lewy, czterdzieści, dwa prawy, krótki, do jeden lewy, nie tnij, trzy prawy, otwarty, trzy lewy, schamuj przy murku, hak prawy, dwadzieścia, trzy lewy, prawy, minus, nie tnij, późny, dwa lewy, krótki, jeden prawy, dłuższy, nie tnij, trzydzieści, trzy lewy, trzy prawy, ciąć, pięćdziesiąt, wcześnie cztery lewy, podwójny, krótki, pięćdziesiąt, pięć prawy i zostań, i dwa prawy, nie tnij, pięć lewy, trzydzieści, krótka, hak lewy, sześć prawy i pięć lewy, minus, przytnij, pięć prawy, dłuższy, zacisk i krótki, lewy, pięćdziesiąt, przy drzewku pięć prawy, czterdzieści, cztery lewy, dłuższy, zacisk, nie tnij, do jeden prawy, długi, śmiało, siedemdziesiąt, pięć prawy, lewy, krótki, szczytem, hamuj, hak, lewy, zostań, pięćdziesiąt, ostrożnie, pięć prawy, krótki, schamuj, szykana od lewej, pięćdziesiąt, ciasno, trzy prawy, lewy i trzy prawy, na mostek, trzydzieści, trzy lewy, do cztery lewy, zacisk, długi, do dwa prawy, długi, do nie tnij, trzy lewy, długi, czterdzieści, pięć prawy, lekki zacisk, długi, prostój, siedemdziesiąt, minus trzy lewy, do cztery prawy, lewy, prawy, krótki, dłuższy, cztery lewy, lekki zacisk, cztery prawy, krótki, zacisk do dwa, długi, pięć lewy, długi, otwarty, nie wypuszczaj, do sześć prawy, krótki, siedemdziesiąt, prostój, trzy lewy, krótki, do pięć prawy, otwarty, późny dwa lewy, sześć lewy, trzydzieści, sześć prawy, zacisk do dwa, dłuższy, nie tnij, garb, dwadzieścia, trzy lewy, krótki, trzydzieści, cztery prawy, krótki, do wcześnie sam, szczyt, prostój, sto pięćdziesiąt, sześć prawy, minus, podwójny, zostań, hamuj, pięć prawy i krótki, czterdzieści, cztery prawy, trzydzieści i cztery prawy, długi, podwójny, przy drzewie, zacisk do trzy, syf, pięć prawy, hamuj, hak lewy, sześć prawy, krótki, sześć lewy, krótki, hamuj, od taśm, trzy lewy, zacisk, sześć prawy, otwarty, do siedem lewy, sto, hak prawy, czterdzieści, sześć lewy, do sześć prawy, siedemdziesiąt, pięć lewy, czterdzieści, krótki, pięć prawy, zacisk do cztery, długi, cztery prawy, dłuższy, schamuj, hak lewy, siedem prawy, do pięć lewy, sto, sześć lewy, od taśm, zacisk do cztery, czterdzieści, później krótki do dwa plus prawy, na mostek, zostań trzydzieści, dwa lewy, przyciąć trzydzieści, krótki jeden prawy plus, cztery lewy, zacisk, dłuższy, trzydzieści, trzy prawy, do siedem lewy, pięćdziesiąt, pięć lewy, krótki do trzy prawy, cztery lewy, minus, zacisk, sześć lewy, dłuższy, zacisk, za szczytem trzy prawy, minus, negat, pięćdziesiąt, późny pięć lewy, otwarty i sześć lewy. Hamuj cztery lewy, zostań do hak prawy, ciasno, dwadzieścia, trzy lewy, zacisk, nie tnij, czterdzieści, trzy prawy, zostań, nie tnij, hak lewy, czterdzieści, hak prawy, krótki, ostrożnie, ciasny, mostek, dwa prawy, do pięć lewy, pięćdziesiąt, pięć prawy, przytnij, sześć lewy, prawy, czterdzieści, siedem lewy, zacisk do cztery, zostań, hamuj trzydzieści, hak prawy, sześć prawy, nie śpiesz, jeden lewy, długi, cztery plus prawy, przytnij, krótka, pięć prawy, dłuższy, schamuj, do wcześnie dwa lewy, negat, podbija, pięćdziesiąt, przytnij, śmiało, pięć prawy, lewy, otwarty, pięćdziesiąt, późny pięć prawy, minus, zostań, czterdzieści, sześć lewy, dłuższy, od taśm, zacisk do siedemdziesiąt, cztery prawy, lekki zacisk, nie tnij, pięćdziesiąt. sześć prawy, zacisk na mostek, ostrożnie, jeden prawy, lewy, zajebiście ciasno, cztery prawy, prostój i pięć prawy, przyciąć, sto dwadzieścia, prostój, hamuj, sześć prawy, przyciąć i cztery lewy, zacisk do minus pięćdziesiąt, pięć prawy, zacisk do cztery, długi, krótki, pięć lewy, prawy, schamuj, nie tnij, dłuższy, do późny trzy prawy, lewy, pięćdziesiąt, krótki, sześć lewy, potrójny, do minus pięć prawy, przyciąć sto, nawrót lewy, do sześć prawy, krótki, siedemdziesiąt, podbija, pięć lewy, krótka i minus pięć lewy, prawy, trzydzieści, ostrożnie, od taśm, zostań, późny dwa plus prawy, jeden lewy, sam, trzydzieści, pięć prawy, długi, za drzewkiem czterdzieści, zacisk do hak prawy, pięć lewy, lekki zacisk, bardzo długi, siedemdziesiąt, lewą i dwa prawy, ciasno, trzydzieści, zacisk, minus trzy prawy do cztery lewy, trzydzieści, trzy lewy, zacisk, dwadzieścia, pięć prawy, zacisk, pięć prawy, zostań, krótki, pięć lewy, szczytem, sto, prawą, na szczyt, za szczytem sześć lewy, krótki i cztery prawy, zacisk do dwa, zostań, trzy lewy, minus, do dwa prawy, pięćdziesiąt, sześć prawy, pięćdziesiąt, pięć prawy, lewy, schamuj czterdzieści, hak lewy, sześć prawy, cztery lewy prawy, pięć lewy, krótki, przyciąć, krótki, pięć lewy, prawy, trzydzieści, prostój, cztery plus prawy, ciąć, zostań, dwa lewy, przytnij, trzydzieści, trzy prawy, podwójny, zacisk, cztery lewy, zacisk do trzy, czterdzieści, nie śpiesz, cztery lewy, prawy, minus, zostań, sześć prawy, długi, lotna.